Witajcie w kolejnej części niesamowitych gier. W tym odcinku weźmiemy na widelec kultową już strzelankę pierwszoosobową w nieco odświeżonej wersji graficznej. Serious Sam The Second Encounter, czyli drugie starcie, to gra, w której wcielamy się w rolę tytułowego, poważnego Sama, czyli napakowanego mięśniaka, którego celem jest eliminacja ogromnych hord kosmitów dowodzonych przez tajemniczego Mentala. Robimy to, aby ocalić ludzkość i pomijając fakt, że Sam cofa się w czasie do ery starożytnych cywilizacji, to by było na tyle, jeżeli chodzi o fabułę gry. Główną rozrywką jest faszerowanie ołowiem wszystkiego, co napotkamy na swojej drodze, a jest w czym wybierać, bowiem liczba przeciwników oraz ich zróżnicowanie potrafi zaskoczyć, a na każdego przeciwnika sprawdzi się inna broń oraz taktyka. I tutaj warto wspomnieć, że wybór broni do wyboru także jest w pełni zadowalający. Od rewolweru i noża poprzez piłę łańcuchową, strzelby, minigany, aż do wyrzutni rakiet, a nawet prawdziwej armaty. Niezła grafika i dynamika samej rozgrywki daje sporą frajdę. Na uwagę zasługują także nieźle wykonane i klimatyczne lokacje, jak na przykład dzika Ameryka Południowa, starożytna Persja czy średniowieczna Europa. Samych map dostępnych w kampanii jest tylko dwanaście, jednak są one długie i poza hordami przeciwników do ubicia czeka nas nieco zwiedzania, rozwiązywania prostych zagadek logicznych. Co jakiś czas pojawi się także drobne wyzwanie zręcznościowe, a same mapy są naszpikowane znajdźkami oraz sekretami, które warto odkrywać dla apteczek, amunicji oraz samych punktów, ponieważ w grze tej istnieje bardzo przemyślany system punktacji, a wyniki poszczególnych graczy są umieszczone na dostępnej dla wszystkich tabeli rekordów. Liczą się szybkość, liczba zabitych przeciwników, odkryte sekrety oraz poziom trudności, jaki sobie obraliśmy. Dzięki temu systemowi gracze śrubują coraz to wyższe rekordy i przechodzą mapy perfekcyjnie, aby mieć jak najlepszy wynik. Prócz wspomnianych wcześniej dwunastu map z kampanii mamy do wyboru kilka map w trybie przetrwania, gdzie hordy przeciwników nacierają na nas raz po raz, a my musimy jak najdłużej przetrwać i osiągnąć jak najlepszy wynik punktowy. Do tego dochodzi gra wieloosobowa w trybie kooperacji oraz deathmatch. Wszystkie te cechy sprawiają, że Serious Sam The Second Encounter to całkiem przyjemny F P S, który potrafi wciągnąć, a jego zabawny klimat tylko to podkręca. Gorąco polecam wersję H D drugiego starcia Serious Sama, ponieważ ma wszystko, co prawdziwa strzelanka mieć powinna. Serious Sam The Second Encounter jest dostępny do zakupu na platformie Steam. Dziękuję za uwagę i zapraszam do zapoznania się z innymi świetnymi tytułami przedstawionymi w serii Niesamowite Gry.